Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Cook Serve Delicious. Mam nadzieję, że nie jesteście głodni. Jeśli jesteście głodni, to nie oglądajcie tego odcinka, albo koniecznie musicie sobie teraz coś przynieść do jedzenia i jeść podczas oglądania tego odcinka. No bo wiecie, że ta gra jest złem, jeśli o to chodzi. No i zaczynamy sobie oczywiście nowy dzień. E, tutaj sprawdzimy sobie maile, ale tutaj nic ciekawego chyba nie ma. No nie. I tak, jak widzicie, mamy tylko tysiaka. Ja miałam w planach zrobić odcinek nieco bardziej świąteczny, powiedzmy, i chciałam kupić nam rybę. <laughs> Chciałam kupić nam karpia, ale niestety chyba mi się to nie uda, bo nie mamy po prostu na to pieniędzy. A nie chcemy zbankrutować i dlatego pójdę za waszymi radami i spróbuję coś ulepszać po prostu na razie. Nie kupować nowych rzeczy, tylko ulepszać, dlatego że wtedy klienci płacą więcej pieniędzy. No i, no i wtedy wiadomo, więcej zarabiamy i może troszeczkę szybciej zarabiamy. Oczywiście usuwamy tą przeklętą lasagne z tego menu, nie chcemy tego. I czekajcie, co by tu można było zrobić? Myślę, że... Hmm, Myślę, że znowu wyrzucimy sałatki, damy znowu takie menu bardziej fast foodowe tym razem. Czyli zrobimy tak, bo piwko mamy ulepszone. I tak, upgrade. I co byśmy mogli, co byśmy dali w ogóle do tego menu? Czekajcie, bo już nie chcę się pomylić. Kurczaka daliśmy, tak? Tak, to jest kurczak. To wiecie co? Ulepszymy sobie tego kurczaka. On kosztuje tylko pięćset. To kupujemy to. Upgrade. Dobra, mamy ulepszonego. No i zaczniemy sobie nowy dzień. Zobaczymy, jak mi pójdzie, to tak będzie na rozgrzewkę. Mam nadzieję, że będzie fajnie. No to zaczynamy. Tak, gram bez rozgrzewki i gram po północy, także wiecie, mam już za sobą cały dzień i może być różnie. Dobra, on chciał z cukrem, tak, bo nawet nie spojrzałam. <laughs> No. I tak, idą święta. Powiem wam, że niedługo to, to nikt z nas nie będzie mógł patrzeć na jedzenie, wszyscy będziemy przejedzeni. No ale dobra, na razie jeszcze tak nie jest, więc jeszcze oglądamy i jeszcze wszyscy jesteśmy głodni. Ja, tak jak mówię, nagrywam po północy, więc głodna być nie mogę teraz. Small cola bez lodu, dobra. No, bo wiecie, jedzenie po nocy to się zawsze źle kończy.
No. Jak sobie teraz właśnie spojrzałam i następny odcinek będzie już po świętach. O, widzicie? pięćset dwadzieścia pięć. A jakoś nawet zarabiamy. Mam nadzieję, że te ulepszenia się przydają. Że będziemy mogli więcej właśnie dzięki temu zarabiać i szybciej. Tylko kawka. Szkoda, że nie dają napiwków. Są oporni. <laughs> Kibelek. O, godziny szczytu. Jakoś tak spokojnie było, nie sądzicie? E, czemu? Co on tak długo jakoś? Dobra, fail. Nieważne. Fail już na początku odcinka. <laughs> Dobra, ale wiem, że wy to lubicie. Golden Fried Chicken. Aha, to on się jakoś tak dłużej smaży chyba. No, na pewno dłużej się smaży. E, small cola bez lodu. Kurczak. A, no dobra. Z cukrem, tak? Tak. E, mała diet z lodem. Dobra, to był mój lak. Large cola bez lodu. E, z cukrem, dobra. Dobra, dobra. No, co ja zrobiłam źle? Ups, ups. Szybciej. Już idę. Bez cukru. Dobra. Szybko. Zdążyłam. Z cukrem. Zdążę. Dobra, zdążyłam. Wow. Jakoś tak mi się przez to, że ten kurczak się tak długo smaży, zrobiło mi się jakieś takie, wiecie, slow motion. <laughs> Jakoś tak miałam wrażenie, że wszystko jest w zwolnionym tempie i że nie zdążę, nie zdążę, nie zdążę. Bez cukru. Szkoda, że nie udało mi się kupić tej ryby. Nie chciałam też grać, wiecie, poza odcinkami, tylko po to, żeby nadgonić kasę, żeby kupić rybę. No ale będziecie mieli rybę na stole wigilijnym, także <laughs> nie musicie mieć Cook Serve Delicious jeszcze. Coffee, creamer, one sugar. Dobra. Mam wrażenie, że jak nie mamy tych wszystkich dań typu hamburger, czy właśnie sałatka, to jakoś tak jest bardzo spokojnie. Tu chocolate, czyli to było B, sprinkles, czyli tak. Dobra. Posypki na czasie, bo pierniczki i te sprawy. No. Eee, kawa, śmietanka i raz, dwa, trzy. Proszę bardzo.
Za niedługo będą kolejne godziny szczytu. Ciekawe, jak to się skończy. Dwie waniliowe z wisienką. No oki, oki. Musimy chyba zmienić potrawy w menu, bo jakoś tak jest za spokojnie. <laughs> Piwo. Okej. Idealnie. A bez napiwku. Smutek. Tu, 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 tu. Dziwnie, że to się tak długo smaży. Nie mogę się przyzwyczaić. Teraz, okej. Okay. Z cukrem. Okej. Z cukrem. Faworki. Faworki, czyli przysmak sylwestrowy już niedługo. Z lodem. Co oni mają dzisiaj jakoś tak na smaka na te wszystkie małe rzeczy, tak jakby nie na duże. Ludzie, ja wam ulepszyłam kurczaka, a wy nie kupujecie go. Niewdzięcznicy. Large diet z lodem. Dobra. Też się śmiejecie właśnie z tego mojego polsko-angielskiego. O, o. Ale powiem wam, że to dlatego, że to jest to samo, co wam mówiłam w Emily. Jak się już raz przyzwyczaję do czegoś, że coś się tak nazywa, to już potem bardzo ciężko jest mi się od tego odzwyczaić. Dlatego tak mam, że, że wiem, że to już powinna mówić na przykład duża kola z lodem, ale przez to, że już się tak przyzwyczaiłam do tego, to teraz mi już jest jakoś tak ciężko. Bez cukru, bez cukru, bez cukru, bez cukru. Dobra. Wiem, że to śmieci, wiem, ale trudno, klienci ważniejsi. Yy, coffee ze śmietanką. Okej. Coffee ze śmietanką, tak. No widzicie, no. Już się przyzwyczaiłam, że coffee to coffee i teraz coffee będzie cały czas coffee, chyba że mi się coś odwidzi. <laughs> Ale wątpię w to. Złe śmieci zepsuły mi kombosy. Uuu, zabrzmiało wulgarnie. Złe śmieci zepsuły mi kombosy. Zemszczę się. Wyrzucę je <laughs> przy następnej okazji. Z cukrem. No. No jak uśmiechnięta minka, to dałaby pani tam co więcej. Jakiegoś dolca. Albo dwa. Nie? Eee, coffee z cukrem. Dobra. Um, kibelek. Co teraz? Coffee, creamer, raz, dwa, trzy. Proszę bardzo. Kawka. O, i koniec. Jakoś tak dzisiaj było spokojnie. Nie wiem. Dobra, continue. Zobaczymy, co tam przed nami. Mhm. Piąty dzień. Upgrade five of your foods. Czyli zostały nam jeszcze dwa, dwie rzeczy do ulepszenia. Ulepszenie ziemniaczków. Pieniążki wróciły. Weather alert. Co się będzie działo? Będzie padało. Dobrze, dobrze. O, o kontrola.
Kontrola, powiadacie, to ja nie wiem, czy ja chcę zmieniać menu. Hmm. Faworki się przestarzyły, to zmienimy je. Tylko na co? Może na frytki? Co wy na to? Frytki mamy też ulepszone, nie? Tak, to zmienimy na frytki. Może będą chcieli, to będziemy mieli większy zysk z tego. I tutaj widzicie, to mamy ulepszone, to mamy ulepszone i to mamy ulepszone. To nie, jeszcze napoje powinnam ulepszyć. E, czekajcie, czy my mamy? pięćset to kosztuje. No wolałabym może nie, bo, bo zbankrutujemy. Poczekamy może ten jeszcze jeden dzień, co? No, potem ulepszymy napoje. Bo, bo teraz to się boję, <laughs> napoje boję. Teraz to się boję, że zbankrutuję. <laughs> Więc jedziemy po prostu tak spokojnie. Ten odcinek będzie spokojniejszy, ale dobra. Po ostatniej lasagne to może nawet i lepiej. Ups. Palec mi uciekł. Okej. Po ostatniej lasagne to może i lepiej, że mamy tak spokojnie, bo ta ostatnia lasagna to mi dała popalić nieźle. Ja bardzo lubię lasagne, ale teraz to chyba będę miała <laughs> traumę. E, duża herbata z lodem. Dobra. O, powiedziałam po polsku. Widzieliście to? Słyszeliście to? Ups, burza. Przychodzić do mnie na kawę, ludzie. No. E, trzy czekoladowe. Widzę ciężki dzień. Proszę bardzo. Kibelek. No i co? Co dalej? Kurczak. No to dzisiaj ma kurczak wzięcie. Wczoraj nie miał, musieli się przekonać. Okej. Dobrze, że go nie spaliłam, bo tak jakoś ten palec mi tak, wiecie, został na tej gałce <laughs> i prawie się zagapiłam. Ale pada. E, frytki z normalną solą, czyli czerwony guziczek. Dobrze. O, kontrola. Czemu akurat teraz, a nie wcześniej? Jak zawsze, jak zawsze. O, halo, ludzie. Mała z diet z lodem. Dobra. I by, by, by. Small water with ice. Okej. Okay. Large grape with ice. Okej. Ach, ach. Rozgrzewamy się. Piwko. No, pięknie. Tak jest. Co teraz? Znowu piwko. Haha, poszła, przestała mi patrzeć na ręce. Yy, kurczaczek. Dobrze. Średnia kola z lodem. Dobrze. Yy, tu kurczak. Myślałam, że jak go ulepszymy, to że coś tu się doda, on się po prostu dłużej smaży i ma inny wygląd. Co wy macie z tym piwem? Ja wiem, że pada deszcz i wtedy alkohol lepiej smakuje, ale no. O, napiwek. Jej! Istny barman. Kurczak. I kontrola znowu. A, proszę. Tylko kawka, proszę bardzo. Kibelek, proszę bardzo. No. Tak to możemy grać, nie?
Yy, mała woda z lodem. Okej. Tak to możemy grać. I tysiaka już mamy. Wow. Du, du, du. No idź, kobito, nigdy nic się tu nie dzieje. No właśnie, do widzenia. <laughs> yy, kawa, śmietanka i dwa cukry. Dobrze. No i przestało padać, tak? Nie wiem. Chyba tak. Yy, piwo. Zaraz kolejne godziny szczytu. Ale z takimi potrawami to się da radę jakoś. Ale niektóre takie jak ta lasagna to jest po prostu piekło. Piekło prawdziwe. Jestem ciekawa w ogóle, jak długo uda mi się tę serię prowadzić. Powiem wam, że ja zamierzam ją prowadzić tak długo. trzy, cztery, pięć, śmietanka. Tak długo, dopóki dam radę do was mówić, bo przypuszczam, że w późniejszych etapach gry może być tak źle, że nie dam rady po prostu z sensem mówić do mikrofonu, ani nawet bez sensu, bo po prostu będę tak bardzo skupiona. Dlatego zobaczymy, zobaczymy. Jestem ciekawa, jak długo się uda. I jak daleko zajdziemy. Na pewno, znaczy no nie na pewno, nie powiem na pewno, no bo wiecie, jakie mam podejście, że nigdy nie mów nigdy, ale mm, nie sądzę, żeby udało mi się dojść do ostatniej gwiazdki na serii. Wątpię w to. Byście musieli chyba jakieś magiczne siły z kosmosu mi wysyłać, żebym dała radę. Nasz grape z lodem, dobra. Bo nawet teraz jest mi ciężko chwilami, a co dopiero... A co dopiero jak będzie więcej klientów, więcej potraw i trudniejsze potrawy. Um. No okej. Mała bez lodu. Nie, śmieci, serio. Um, duże z lodem. Piwko. Um, okej. Haha, przejdziemy kontrolę. Okej. Nie podaliśmy surowego kurczaka, sanepid nas nie zamknie. Średnia bez lodu. Piwo. Wow, prawie, prawie. I bym przelała. Prawie, prawie. I by się zepsuły te piękne kombosy. Okej. Średnia kola z lodem. Mał woda. With ice. Tu i piwo, no. Kliknęłam przez to. Okej. Widziałam tam kątem oka, że napiwek mieliśmy. Mm, trzy waniliowe, raz, dwa, trzy. Okej. czterdzieści cztery! Jej! Czy to rekord na odcinku? Chyba tak. Nie wiem. Dwie waniliowe z wisienką. Nie, naczynia, idź sobie. O, jakoś tak szybciej. Nie wiem, od czego to zależy.
Ym, dwie czekoladowe z posypką. Kibelek. czterdzieści sześć. Wow. Patrzcie i podziwiajcie po prostu. Perfekcyjne kombosy. Sea salt. Tu i tu. Po prostu ten szacunek i uznanie na YouTubach. czterdzieści siedem perfekcyjnych kombosów. czterdzieści osiem i napiwek. Oh yeah. No i zarabiamy nawet. To pewnie przez te ulepszone rzeczy, tak myślę. To będziemy dalej ulepszać, no. Jak tak, to tak. Śmietanka. czterdzieści dziewięć perfekcyjnych kombosów. Perfect day achieved. Yeah, yeah. Baloniki, hurra. No. Pięknie. No dobra. To nam się udało. Całkiem fajnie i spokojnie przeżyć ten odcinek. Myślę, że takie spokojne odcinki przed świętami też są potrzebne. Mam nadzieję, że się Wam podobał. Jeśli się Wam podobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama. Linki jak zawsze macie w opisie. I do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!